Czuję się jako gość zaproszony na dzisiejsze spotkanie. Słuchając prezentacji kandydatów, zwróciłem uwagę na prezentowanie pana Kądzielawy jako doświadczonego samorządowca. Obserwując nasze życie, tutaj to samorządowe, tak szczebla powiatowego, jak i gminnego, no nie trudno nie zauważyć wiele nieprawidłowości. Szczególnie mnie interesuje sprawa stosowania prawa. Przerodziło się to w interpretację prawa, a nie jego stosowanie. Podjął się pan przez pismo, mówiąc prawdę, ustalenie diagnozy. Na ileś ona już, diagnozy tych nieprawidłowości, na ileś to już się owocuje. Będąc kandydatem na posła, nie przedłużając swojej wypowiedzi, prosiłbym, aby był pan uprzejmy i z jakim programem jako kandydat na posła idzie pan do wyborów, aby coś tym, co pan ma doświadczenie, to co nieraz wszyscy wiemy, tylko nie mówimy, co by pan nam zaprezentował. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję za pytanie. Proszę Państwa, no, zacznę może od tego, że ci, którzy mnie znają, wiedzą, że nie należę do ludzi bojących się, że czasami postępuję bez pardonu i że twardo zmierzam w kierunku, który sobie obrałem. Widząc pewne zjawiska na naszej ziemi dąbrowskiej, postanowiłem właśnie wydawać tę gazetę, by pewne rzeczy opisywać, bo proszę Państwa, czasami człowiek jest bezsilny tym, co się dzieje dookoła nas. Prasa, media, mówiłem na wstępie, to tak naprawdę czwarta władza. I prasa jest po to, i czy media są po to, by władzy patrzeć na ręce. I tylko do tego ma służyć. Tak naprawdę, oprócz wiadomo, kształcenia, różnych innych rzeczy, to taka lokalna prasa powinna patrzeć władzy na ręce. I władza nie powinna lubić tej prasy. Tak to powinno być.
Ja w tym kierunku zmierzam. Nie jeden mówi, że robię źle. Zdaję sobie sprawę, na co się porwałem. Zdaję sobie sprawę, że to jest bardzo trudne zadanie. Zdaję sobie sprawę, w jakie mrowisko włożyłem kij. Ale myślę, że wyborcy to docenią. Myślę, że wyborcy docenią moją odwagę i prawidłowo do tego podejdą. To znaczy, że nie będą mówić o jakichś odwetach czy różnych innych rzeczach, tylko że ocenią to tak, jak ja to widzę. I ja po prostu chcę coś zrobić. Ja chcę zrobić coś innego dla ludzi, którzy wokół mnie żyją. Ja 20 lat prowadziłem działalność. Powoli zamierzam przekazać firmy swoim dzieciom. Mam dorosłe dzieci. Będę sobie tylko to nadzorował. A w genach mam politykę, pewnie po swoich dziadkach i tym się zajmuję. W genach pewnie mam też coś takiego, że no nie lubię trzymać ze zwycięzcami. Proszę Państwa, dla mnie było dużo łatwiej żyć w Dąbrowie, zapisać się do konkretnego klubu władzy dąbrowskiej, byłbym lubianym obywatelem. A ja stoję z drugiej strony. Z drugiej strony uważam, że jak każda władza, to nie jest przykład tylko Dąbrowy, Gręboszowa, czy powiatu, czy Szczucina. Każda władza popełnia błędy. Nie ma władzy, która nie popełnia błędów. A jeżeli władza twierdzi, że nie popełnia błędów, to znaczy, że mówimy o dyktaturze. Władza się myli. Rzeczą ludzką się mylić. Jest. Problem polega na tym, czy władza się myli celowo, czy władza się myli dlatego, że się po prostu myli, bo przecież każdy jest omylny. I wydawanie takiego pisma pokazuje te błędy. Ja wiem, do czego pan zmierza w swoim pytaniu. Ja się nie pokuszę na to, by jednoznacznie na nie odpowiedzieć. Myślę, że sytuacja jest dynamiczna w kilku kwestiach. Mam redaktora naczelnego, który nie należy do tchórzliwych i będzie o tym pisał. Będzie o tym pisał pod warunkiem, że informacje, które będzie posiadał, będą informacjami sprawdzonymi i pewnymi. Nie możemy sobie pozwolić na to, aby w tej gazecie ukazały się rzeczy, które są niesprawdzone i nieprawdziwe. I o to zabiegam. To jest jedyny warunek, jaki postawiłem redaktorowi. Sprzedajemy, myślę, że teraz sprzedamy w granicach 5000 egzemplarzy. Jak na powiat dąbrowski to jest potężna ilość. To znaczy, że społeczeństwo jest zainteresowane czytać, co się dzieje. Bo do tej pory to było tak, że było doskonale Doskonale stworzony system informacji przez pewne osoby, wiadomości i te wiadomości pocztą pantoflową to małe środowisko się rozchodziły i człowiek nie był w stanie to zdementować. Jeżeli ktoś się przeciwstawiał władzy, to był uważany za oszołoma, człowieka wykluczonego. Dzisiaj właśnie ten, który był uważany za oszołoma, może przyjść i może przedstawić swoją stronę wydarzeń i my wtedy bierzemy się, odpowiadamy, sprawdzamy to, co dana osoba mówi i staramy się to publikować. Ludzie muszą poznać drugą stronę medalu. I będą wybory, będą decydować, czy jest tak, jak być powinno, czy jednak jest inaczej. A tak naprawdę taka gazeta to jest coś dobrego, to jest samo dobro dla rządzących. Bo ktoś, kto się pilnuje, lepiej rządzi. Ktoś, kto się pilnuje, lepiej rządzi. Ktoś, kto jest pewny swego, źle rządzi. Nie mobilizuje się do pracy, popełnia błędy, nie nadzoruje prawidłowo. A ktoś, kto jest pilnowany przez innych, lepiej rządzi. Także będzie dłużej rządził i lepiej dla nas wszystkich. A my dalej będziemy mieć o czym pisać, a jak nie będziemy mieć o czym pisać, no to będziemy my mieć problem. Bo przecież trudno cokolwiek wymyślać. I myślę, że lepiej nie potrafię na to pytanie odpowiedzieć. Nie chcę się odnosić merytorycznie do pewnych spraw. Ja nie jestem prawnikiem. Są pewne rozstrzygnięcia sądowe, o których żeśmy napisali. Jeżeli pojawią się następne rozstrzygnięcia sądowe, to też o nich napiszemy, bo istotne są te orzeczenia sądowe. To jest dla nas najważniejsze. Owszem, są rzeczy, o których należy napisać bez rozstrzygnięć, żeby ludzie wiedzieli, że nie jest tylko wszystko białe. No, tak jak życie jest też szare, jest czarno i białe. I tak to staramy się opisywać, znaczy konkretnie redaktor lub redaktorzy współpracujący ze mną w tej gazecie. Mam nadzieję, że zarówno pan, jak i inni mieszkańcy w dalszym ciągu będziecie kupować to pismo i że potraficie docenić to, co zrobiłem dla tego społeczeństwa, bo uważam, że to jest z mojej strony po pierwsze wydatek, po drugie bardzo poważne ryzyko. Nikt nie lubi, jak się mu coś w życiu zmienia, a jest potężna grupa ludzi, potężne lobby, które się tu dobrze zadomowiło i nagle może się to komuś nie spodobać. Myślę, że właśnie wyborcy, jeszcze raz się powtórzę, właśnie wyborcy docenią moją odwagę w tej dziedzinie. Na to tak naprawdę też trochę liczę. Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania, szanowni państwo? Nie widzę.
Szanowni Państwo, dobiegł czas dzisiejszego spotkania przedwyborczego. Myślę, że kandydaci do Sejmu, jak i do Senatu przedstawili się jak najlepiej. Myślę, że 9 października Państwo nie będziecie mieć już problemu co do decyzji przy urnach wyborczych. Jedna puenta mi się tutaj nasunęła w tym dzisiejszym spotkaniu, to co powiedziała nasza koleżanka radna Barbara Trzpit, żeby PiS miał taki problem, mianowicie 51% w parlamencie i życzę PiSowi tego problemu i tutaj naszym kandydatom. Dziękuję wszystkim za przybycie. Zachęcam wszystkich do głosowania na Roberta Kądzielawę, kandydata do Sejmu z listy PiSu, pozycja numer 8, i pana profesora Kazimierza Wiatra. Tam jest akurat alfabetycznie, ale o ile się nie mylę, to jest chyba na piątej pozycji, czyli ostatni według alfabetu. Także zachęcam i życzę sukcesów 9 października, żebyśmy 10 października mogli się cieszyć wspólnym sukcesem. Dziękuję Państwu za przybycie.